Wróciłam do zdjęć, by choć na chwilę zapomnieć o bolesnych wspomnieniach. Jak jesteśmy szczęśliwe na tym kościelcu. Jak wrócimy, to wydrukuję sobie to zdjęcie. Tylko my na górze. Zerknęłam na to z facetami. Też ładne. Jaka Zosia uśmiechnięta i szczęśliwa. Jak dobrze, że nie było jej teraz podczas tej rozmowy. O, telefon. Pewnie młoda pisze jak na spotkaniu. Nie. To Tomek. Cześć. Skromnie. Co mam z tym zrobić? Już wyświetliłam. Cześć. Też skromnie. Co robisz? Ale pytanie. Nic, odpoczywam i oglądam nasze zdjęcia. Są piękne. Jeszcze raz dziękuję. Uśmiechnięta buźka, która w ogóle nie pasowała do mojego nastroju. Proszę bardzo, mogę zrobić jeszcze ładniejsze. What? Czy to brzmi jak zachęta? Obietnica? Kurczę, co ja mam niby odpisać? Chyba za długo się zastanawiałam, bo Tomek dodał. Słyszałam, że nie dokończyłaś szlaku na Nosal. Skąd? Oczywiście, Zośka wszystko musiała wygadać Jaśkowi. No pięknie, zdradziła wszystkie moje wstydliwe tajemnice. No to się pośmiali. Tak wyszło. Możesz dokończyć. Dzisiaj będzie ładny zachód słońca. Co to ma być? Zaproszenie? O rany, nie wiem co robić. Zachód słońca z obcym facetem? Nawet jeżeli go podziwiam, czy to jest to, czego dzisiaj najbardziej mi trzeba? A z drugiej strony zawsze chciałam zobaczyć taki widok, tylko młoda bała się schodzić nocą. Znowu za długo się zastanawiałam. Idziesz? Naciskał. A co tam? Mam wybrać między samotnym wyciem do zdjęć i rozpamiętywaniem przeszłości, a zachodem słońca na Nosalu. No i ja głupia jeszcze się zastanawiam. Idę. Za pół godziny? Ok. A to miał być spokojny, nudny, środowy wieczór. Oto całe moje życie, jak u Hitchcocka. Jak u Hitchcocka. Podjechał samochodem pod kwaterę i przywitał mnie tym swoim zniewalającym uśmiechem, który tak dobrze znałam ze zdjęć na blogu. Wyglądał inaczej niż wczoraj wieczorem. Był rozluźniony, towarzyski, cały czas nawijał, jak podczas pierwszego naszego spotkania o 7 rano. To jak było z tym wejściem na Nosal? Specjalnie zaczepił ten temat. Widzisz, jak to jest. Dbasz o dziecko całe życie, karmisz, wychowujesz, a ono zdradzi największe wstydliwe sekrety obcym ludziom.
Wygłosiłam wykład o macierzyństwie, który bardzo rozbawił Tomka. Po pierwsze, to niewstydliwy sekret. Też miałem nieraz wycof, wyjaśnił cierpliwie. Z takiej górki? 1200 metrów w kapeluszu? A po drugie, nie dał mi dokończyć moich lamentów, nie obcym ludziom, wypraszam sobie. Dodał rozbawiony moją nadszarpniętą reputacją. Którą stronę wybierasz? Od Kuźnic czy od Zakopanego? Dorzucił, zamykając temat moich porażek. Zdecydowanie od Kuźnic. Muszę naprawić to, co popsułam. Wyrwało mi się pewnie takie freudowskie zdanie na wspomnienie dzisiejszych wiadomości. Szybko dojechaliśmy na parking, bez korków. O tej porze wszyscy siedzą w knajpach albo na kwaterach, lecząc obolałe stopy. Wysiedliśmy, wzięliśmy swoje plecaki. No to Tomek dzisiaj przyszalał. Pewnie zabrał cały swój sprzęt. Wolałam nie pytać, co z nim będzie robił, żeby nie wyszło jak z tymi moimi rurami w samochodzie. Lepiej milczeć i wydać się głupim, niż się odezwać i rozwiać wszelkie wątpliwości. Gdybym tylko o tym pamiętała cały czas. Ruszyliśmy delikatnie w górę po drodze wyłożonej kamieniami. Nie lubię tego odcinka, bo jest mi zawsze niewygodnie. I nieważne w dół czy w górę, tak samo ostrożnie stawiam kroki. Idąc spokojnym tempem, rozmawialiśmy o jakichś banałach. Byłam bardzo ciekawa, ile złamiemy przepisów. Tomek mnie kulturalnie wyśmiał, że jest więcej miejsc, szczytów, na których ludzie biwakują, a nie jakaś tam górka typu Nosal. Mogłam spokojnie cieszyć się wieczornym spacerem. Z jaką pasją i swobodą opowiadał o górach, ile znał ciekawostek i jak pięknie umiał się nimi dzielić. Już nie żałowałam, że wyszłam na szlak. Miałam na wyłączność najlepszego przewodnika w Tatrach i nie wiecie czemu on chciał iść ze mną na tak banalną górkę. Do końca zachodu słońca było około 2 godzin i zaczęłam się zastanawiać, co tam będziemy tyle robić, jak już dotrzemy. Może ten sprzęt tyle się rozstawia? No nie będę pytać. Dotarliśmy wygodną ścieżką na Nosalową Przełęcz. Droga była znacznie przyjemniejsza. Zatrzymałam się na chwilę, by spojrzeć na Polanę Olczyską. Mam do niej ogromny sentyment. To było moje pierwsze miejsce w Tatrach, w których zakochałam się kilkanaście lat temu.
Szlak zmienił się w węższą ścieżkę ubezpieczoną drewnianymi stopniami. Pomału zaczynały się przedzierać pierwsze nieśmiałe widoki w stronę Kasprowego Wierchu, Kuźnic, a z drugiej strony na Wielki Kopieniec. No i jest! Tadam! Miejsce, w którym się zawiesiłam przed laty. Zatrzymałam się, by obejrzeć tę moją porażkę. I nic strasznego nie zobaczyłam. Czyli jednak góry można oswoić? Idziesz? Zapytał Tomek, zgadując, że to historyczne miejsce. Zawracasz? Dodał z delikatną kpiną w głosie. Nic z tego. Za dużo w życiu stoczyłam wojen, by wycofać się przed taką przeszkodą. Opowiedziałam, myśląc o swoich życiowych sukcesach i porażkach. Idę pierwszy. Okej. Pokonaliśmy kilka skał, zakręt i byliśmy już na górze. Jakie to było proste. Nie mogłam uwierzyć, że kiedyś nie dałam rady w takim miejscu. Boże, ile w życiu zależy od naszego nastawienia, woli walki, determinacji. A może oswojenia z przeszkodami? Podeszliśmy bliżej urwiska. No tak, teraz zrozumiałam, dlaczego Nosal zwany jest górą samobójców. Zdjęliśmy plecaki, Tomek wyjął karimatę, usiedliśmy. Przed nami rozpościerała się imponująca panorama. Zdążyliśmy w ostatniej chwili, by móc podziwiać Orlą Perć, Świnicę, Kasprowy, a nawet Giewont i Czerwone Wierchy. Siedzieliśmy w milczeniu, tak samo chłonąc ten niesamowity widok, który przecież nigdy się nie znudzi. Zawsze zachwyca, nawet jak patrzysz na niego po raz setny. A z drugiej strony to normalne, bo jak kochasz, to zachwycasz się cały czas. Boże, jaki świat jest piękny! Nie wytrzymałam i wyrwało mi się. Na szczęście byliśmy sami. Tomek spojrzał na mnie i zapytał. Serio wierzysz, że to dzieło boskie, a nie natury? Tak, wierzę. Nawet bardzo, odpowiedziałam stanowczo. Ale przecież go nie widać, dopytywał. A to wszystko przed nami jest takie realne. A widzisz przyjaźń, miłość, lojalność? Nie dawałam za wygraną.
Widziałem kłamstwa, zdrady i brak lojalności. Przykro mi. Też to widziałam, ale nie łączyłam tego z Bogiem, raczej z jego brakiem, dodałam mocno. Wtedy uświadomiłam sobie, że ja tak naprawdę nic nie wiem o tym człowieku. Siedzę z nim tutaj, jest wieczór. Wiem, że kocha góry, ale może ktoś tam na niego czeka. Nie wytrzymałam i spytałam. Masz rodzinę? Ktoś teraz czeka na twój powrót? Nie. W takim sensie nie mam nikogo. Odpowiedział i zapadła niezręczna cisza. Ja to mam talent do komplikacji życia. Było mi tak strasznie głupio. Kolejny raz przy nim. Mogę dopytywać albo zmienić temat, cokolwiek nie powiem i tak czuję się kretyńsko. Szukałam w myślach, co powiedzieć, jak z tego wybrnąć i w swoim dobrze znanym stylu odpaliłam. A ja dzisiaj dowiedziałam się, że mój mąż, którym jestem w separacji, przeprowadził się do innej kobiety. Wywaliłam z siebie i chyba mi ulżyło. Przykro mi, naprawdę. Mówiąc to, przysunął się do mnie i objął ramieniem. Czułam się dość dziwnie, jakbym wymusiła na nim to pocieszenie. Ale niech mnie szlag trafi, jeżeli nie poczułam ulgi. Siedzieliśmy znowu chwilę w milczeniu, bo gdy masz przed oczami takie arcydzieło, nie musisz nic mówić. Wystarczy być i podziwiać. Zapatrzeni w ten cudowny bezkres tatrzańskiej przyrody, wszystko sprawiało, że działało na mnie jak balsam na duszę. Nie wiedziałam, co bardziej, Tatry czy facet, który mnie pociesza. Pierwszy odezwał się Tomek. Masz tak czasami, że spotykasz kogoś, rozmawiasz chwilę i nagle masz wrażenie, jakby znała tę osobę całe życie? Zdarza się, odpowiedziałam zgodnie z prawdą. To ja mam tak z tobą, usłyszałam. Zamurowało mnie. Kolejny raz przy nim poczułam jakieś mrowienie na plecach. Było to ekscytujące uczucie, ale czułam, że niebezpieczne. Znowu wpadłam w czarną dziurę bez dna. Żadnej nadziei na mądrą odpowiedź. Nie mogę powiedzieć, że mam tak samo z nim. To prawda, że miło spędzam czas, ale bardziej jakoś z towarzyszem wędrówki, doświadczonym znajomym. Teraz zrozumiałam, skąd brały się tego dziwne wypowiedzi, pytania, taniec.
Ale ze mnie kretynka, że nie widziałam tych sygnałów. A poza tym nigdy w życiu nie patrzyłam na facetów jak na obiekt moich westchnień. Takie miałam zasady. Miałam, bo chyba tylko do dzisiaj. W moim mózgu spaliły się wszystkie kontrolki. Tomek zrozumiał, że nie doczeka się odpowiedzi, bo wstał i zaczął rozkładać sprzęt. Kolejna wtopa za mną. Nawet nie zauważyłam, że coś zaczyna się dziać na niebie. Zieleń, zieloność, niebieski, niebieskość zaczynały tracić swą intensywność. Powoli obraz stawał się ciepły, nabierał żółtych barw, a niżej, tuż nad horyzontem, zaczynały się pojawiać odcienie czerwieni. Słońce zachodziło za Kasprowym, płonęło nad horyzontem. Z oczu powoli zaczynały znikać kolejne szczyty. W tym czasie, gdy ja podziwiałam cud natury, Tomek rozłożył cały sprzęt. Zrobił to trochę niżej, za mną. Milczałam wciąż, nie wiedząc, co powiedzieć. Możesz rozpuścić włosy? Przeczesać je ręką? Zapytał dość nieoczekiwanie. Potem pokażę ci po co. Wydawało mi się to dziwne, ale spełniłam prośbę. Mamy teraz około 20 minut, by zrobić najlepsze ujęcia. Usiądź trochę bokiem i patrz w stronę słońca. Poprosił, a ja posłusznie wykonałam polecenia. Potem wstałam, siadłam dalej, w drugą stronę, a na koniec zapytał: możemy zrobić jedno zdjęcie razem? Tak, odezwałam się po raz pierwszy od tego niezwykłego wyznania. Ustawił samowyzwalacz i podszedł do mnie. Nie wiedziałam, jak się zachować, więc po prostu stałam. Odwróciłam się w stronę zachodzącego słońca, to były jego ostatnie promienie, a na horyzoncie widać już było poblask zmierzchu. Tomek stanął obok, objął mnie znowu ramieniem i powiedział przepiękne zdanie. Będę wspominać nasze spotkanie w długie zimowe wieczory i ładować akumulatory tą energią. Chyba tylko po to, bym jeszcze bardziej poczuła się zakłopotana. To co, wracamy? Bardziej stwierdził niż zapytał. Zanim jeszcze spokojnie zejdziemy po skałach pod szczytem? Nałożył czołówkę, spakował dość szybko cały sprzęt. Udało nam się zejść bez problemów do ścieżki, gdy zrobiło się zupełnie ciemno. No, prawie ciemno, bo na niebie zaczęły pojawiać się pierwsze gwiazdy. Muszę przyznać, że zaczynałam odczuwać niepokój. A wyobraźnia podpowiadała nazwy wszystkich dzikich zwierząt żyjących w Tatrach. Emocje grały jakieś dziwne melodie.
Bałam się ich, bo czułam, że nie mam nad nimi kontroli. Nie wiedziałam, czy cieszyć się, czy smucić. Nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Czy to ze strachu, czy pod wpływem tego zaskakującego, niezwykłego wyznania. Prawie milcząc, dotarliśmy do ostatniego mojego nielubianego odcinka drogi po kamieniach. Miałam kłopot z każdym krokiem, czułam się niepewnie mimo dobrego światła z latarki. Chyba to było widać, bo Tomek podał mi rękę i powiedział: Dziękuję ci za ten piękny wieczór i przepraszam za te osobiste teksty. Ten zachód słońca tak na mnie podziałał, dodał, usprawiedliwiając się. Masz rację, to był piękny wieczór, powiedziałam, czując ściśnięte gardło. Muszę ci się do czegoś przyznać. Słucham, powiedział jakoś tak obojętnie. Znam cię od wielu miesięcy, a może nawet lat. Nie pamiętam, od kiedy podziwiam twoje zdjęcia. Jesteś dla mnie uosobieniem człowieka gór, niedoścignionym wzorem do naśladowania na szlakach. Od dawna tak mam, że gdy widzę twoje zdjęcia Tatr, to widzę ciebie i twój uśmiech. Dobrnęłam do końca i poczułam ulgę. I wyszły moje prawdziwe uczucia. Zatrzymał się, zgasił czołówkę, odwrócił do mnie, objął dłońmi moją twarz i pocałował. Delikatne ciepło zawładnęło całym moim ciałem. Stałam jak sparaliżowana, niezdolna do jakiejkolwiek reakcji. Zresztą po co miałam reagować, gdy centrum całego wszechświata było na naszych ciepłych, drżących i wilgotnych wargach. Czas się zatrzymał, góry zniknęły, nie było już nic, tylko nasze usta. Nieśmiało podniosłam ręce, by objąć jego plecy. Wtedy poczułam, jak drży całe jego ciało. Odsunął się na chwilę tylko po to, by mnie objąć i mocno przytulić do siebie. Przyłożyłam głowę do jego piersi i usłyszałam, jak bije jego serce. Nie bije, tylko wali jak oszalałe. Zaczęłam delikatnie, nieśmiało dotykać jego pleców, mając nadzieję, że usłyszę spokojniejsze bicie jego serca. Ale mnie przeczołgałaś, wyszeptał.
Przepraszam, nie chciałam. Nie wiem, co mam robić, mówić. To dla mnie jest takie niespodziewane i zaskakujące. Próbowałam się tłumaczyć. I wiesz co? Zaczynam się bać, dodałam. Ze mną się boisz? Spytał już pewniej. Ze swoim mistrzem? Wykorzystał sytuację. A masz sposób na niedźwiedzia? Zapytałam całkiem poważnie, takim tonem, jakby po całym Zakopanem zaraz po zmroku chodziły stada miśków, a ludzie polowali na nie do świtu. Zabrzmiało to dość komicznie i oboje po raz pierwszy razem zaczęliśmy się śmiać. Chyba musimy już iść, bo jutro macie ciężki dzień, przypomniał. Pocałował mnie raz jeszcze, ale krócej i spokojniej jak na pożegnanie. O matko, zapomniałam o swoim dziecku, stwierdziłam przerażona. Muszę sprawdzić telefon. Zajrzałam, ale na szczęście nie było 10 nieodebranych połączeń, tylko jedna wiadomość, że ją jest fajnie, będę około 10:00. Odetchnęłam z ulgą. Musieliśmy szybko wracać, by zdążyć przed powrotem Zosi. Dopiero byłaby zdziwiona i przestraszona, gdyby mnie nie zastała w pokoju. Wrzuciliśmy szybko plecaki i sprzęt do samochodu. Ruszyliśmy na moją kwaterę. Przez całą drogę Tomek trzymał moją rękę. Zwalniał ją tylko wtedy, gdy zmieniał biegi. Dojechaliśmy przed młodymi. Wtedy nieoczekiwanie mnie zapytał. Odpowiesz mi teraz na moje pytanie? A ty mi nie uciekniesz? Spróbuję. Chciałam się pożegnać i pocałować go w policzek. Przysunęłam się nieśmiało, ale on objął mnie, przytulił, pocałował. I nie był to zwyczajny pocałunek na dobranoc. Muszę lecieć, bo będzie afera. Nie chciałam, ale musiałam już iść. Dziękuję ci za najpiękniejszy zachód słońca w moim życiu. Wtedy on posłał mi to spojrzenie pełne ciepła, spokoju i szczęścia, jak pierwszy raz na kościelcu. Uważajcie jutro na siebie na tej Słowacji. Powiedział, mrugnął i posłał mi najpiękniejszy uśmiech, który widziałam na jego zdjęciach ze szczytów. Wpadłam do pokoju jak torpeda. Prysznic brałam z prędkością światła. Czułam się jak małolata, która próbuje ukryć się przed rodzicami. Zdążyłam, padłam na łóżko w momencie, gdy usłyszałam kroki Zośki na schodach. Zerknęłam na telefon, a tam wiadomość od Tomka, a właściwie zdjęcie. Ja na tle zachodu słońca z rozpuszczonymi włosami. Teraz zrozumiałam, o czym mówił. Wyglądało, jakby słońce uciekało promieniami między moimi włosami. Kiedy on to zdążył wysłać? Przecież do domu ma ponad pół godziny. Czyżby stał na ulicy i przeglądał nasze zdjęcia?
Dostałam kolejne, gdy stoimy razem, przytuleni, wpatrzeni w zachód słońca. Nie zasnę. Co ja zrobiłam? Co ja właśnie zrobiłam ze swoim życiem?